Cześć, tu Radar.
Ula.
Ania.
Marcelina.
Gramy dzisiaj w DorfRomantik Sakura, nowość od wydawnictwa Iuvi Games. Kooperacja od 1 do 6 graczy, 10+ na 30-90 minut. Ale młodsi też sobie poradzą. Marcina, ile masz lat?
6.
Dokładnie. Sakura to po japońsku kwiat wiśni. Budujemy tutaj wspólnie krajobraz japoński, na który wchodzą obszary takie jak...
Pola ryżowe, wioseczki, ogrody, tak,
Woda i
Rzeki i drogi.
rzeka, drogi.
Dokładnie.
woda i rzeki.
Trochę tu mamy spoilerów, bo ta planszetka to że już wyszła, nie wchodzi w później.
Wchodzi później.
O co chodzi w grze? W swojej turze dobiera gracz albo krajobraz, albo zadanie. Zadań na planszy musimy mieć 3 do wykonania, czyli tu mamy zadanie drogi, która ma się składać z 5 elementów. Tu mamy wioskę, która musi się składać z 5 elementów. Następny gracz będzie dobierał kafelek zadania, bo musimy mieć 3. Po ukończonej grze liczymy sobie punkty. Zliczamy wszystkie zadania tutaj na karcie. Liczymy, ile mamy kwiatów wiśni, ile mamy pól ryżowych, domków, najdłuższą drogę, najdłuższą rzekę, otoczenia. Sumujemy to wszystko i wynik wpisujemy na karcie kampanii. Ula, pokaż naszą. Dokładnie, w której mamy tutaj rubrykę z ilością punktów. W zależności ile punktów nam się uda
Uzyskać, tak.
uzyskać, tyle skreślamy i tu na mapie sobie skreślamy. I tu mamy taką mapę, na której odkrywamy, tak, odblokowywać nowe elementy gry.
No skreślenia pozwalają nam odblokować.
My już tu mamy odblokowaną jakąś świątynię, tu karty, których nie widać, kwiaty wiśni też nie są od razu na początku, ale to nie będziemy Wam spoilerować i o wszystkim mówić.
I ludziki.
Ania, pokaż z Marcinem, jakie są jeszcze pudełka w grze. Jest 6 takich pudełek, w których są dodatkowe elementy, karty, kafelki. Więc gra na początku ma dwie zasady, a z każdą kolejną rozgrywką, jak odkrywamy nowe rzeczy, to gra trochę robi się taka trudniejsza, bardziej skomplikowana. Ale cały czas jest to kooperacja. Dobra, teraz żeby zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, zrobimy z 2-3 kółeczka. Teraz jest chyba moja kolej, mamy dwa zadania tylko, więc wylosujemy zadanie. Losuję zadanie, mamy na wiśnie, losujemy sobie 6.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tu byś mógł włożyć.
Albo tutaj dołożymy, co? Ula, patrz.
No.
Tu.
A, tu.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz już mamy 3 zadania, więc Marcelina teraz krajobraz. Pokaż, co masz.
To.
Budynki.
Pola ryżowe.
Dawaj tutaj.
O, i mamy 5.
To tu.
Nie?
Poczekaj. Tak, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wioskę, która składa z 5. Czyli Ania teraz też dobiera kartę zadania.
No i 5.
I 5.
No i 5.
I gdzie damy?
Znowu 5.
Tu już mamy za dużo.
To to.
Tu, tutaj, z tej strony.
Może z tej strony.
No to z tej.
Dobra. I teraz Ula krajobraz. Jeszcze jedno kółko zrobimy.
O, woda rzeka.
Rzeka.
No to chyba tu.
Tu, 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 tu.
Tu. Dokładnie.
O, no, no.
A tutaj mamy kwiatek.
Dobra. I teraz ja też... Ja mam pole ryżowe i domki. To może tutaj.
I kwiatki.
To domki lepiej, nie?
Tylko tak, żeby nam tu się...
Kwiatki jeszcze masz.
Nie zamykaj, no tak.
Nie, bo tu są domki.
Dobra. I tak gramy sobie dookoła do momentu, kiedy <clears throat> nie skończą nam się te kafelki. Jeżeli nam się skończą te kafelki, kończymy grę. Więc też fajnie jest po prostu robić cały czas, czekaj Marcina, robić więcej tych zadań, żeby po prostu wszystkie kafelki wyłożyć. Bo może dojść do sytuacji, że skończą nam się te kafelki, a zadań nie zrobimy wszystkich. Wtedy jest trochę mniej punktów, wtedy mniej rzeczy odkrywamy i mamy słabszy wynik. Nie graliśmy w tą pierwszą edycję, graliśmy w sumie, ja grałem dwa razy gdzieś w klubie, Ania gdzieś zagrała na targach, ale jakoś tak, nie wiem, nie odbiliśmy się od tej gierki, a tu już gramy chyba dzisiaj 9.
Ja na OMG, no.
partię, bo cały czas chcemy zobaczyć, co jest w tych pudełkach, odkrywamy nowe, no i jest to kooperacja, czyli wspólnie sobie tu układamy sobie te krajobrazy, na kafelkach są fajne rzeczy, Marcina gdzieś tam znalazła kota, gdzieś tam są jakieś smoki, duszki.
Kot, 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 kot.
Czarny kot był.
Dokładnie, więc
Czarny kot, ale kot jeszcze nie wyszedł.
my już trochę godzin na tą gierkę spędziliśmy, bardzo nam się gierka podobała.
Ryba.
Nie ryba.
Dobra, podoba się gierka?
Miśki.
Tak.
Tak.
Marcelina, Ania. To był Radar.
Lis.
Ula.
A nie?
Marcelina, piąta.
O!